Dzień dobry, serdecznie zapraszam na transmisję telewizji kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota w dniu 20 lutego 2025 roku. Dobry wieczór, zapraszam na program Dziś w kibelku, jak zawsze bardzo miło i bardzo ciepło. W dniu dzisiejszym, jak zawsze w tym programie, w programie Dziś w kibelku zajmiemy się kwestiami najważniejszymi, takimi najważniejszymi z tych najmniej najważniejszych, ale to już mniejsza o to. Ponieważ napłynęły do ogółu społeczności Wielkiego Księstwa Królików, a w szczególności do Policji Kniaziowskiej, nowe informacje na temat gangu Lolypop. Przypomnijmy, gang Lolypop powstał na przełomie stycznia i lutego 2025 roku, czyli stosunkowo niedawno, i ma być on podobno najgroźniejszym gangiem w Wielkim Księstwie Królików. Problem taki, że nawet nie znamy jednej postaci z tego gangu, nawet nie wiemy, co on zrobił, w sensie nic nie zrobił, bo po prostu on istnieje tylko na papierze, być może nawet nie istnieje, tylko jest wymysłem czyjejś obcej propagandy antykróliczej i tak dalej, i tym podobne. Jednakże Policja Kniaziowska wspólnie z Kniaziowską Agencją Prasową, gdzie są najlepsi dziennikarze śledczy, będą poszukiwali teraz gangu Lolypop i to są te właśnie informacje, które dotarły do ogółu społeczeństwa króliczego i Policji Kniaziowskiej. Dlaczego także do Policji Kniaziowskiej? Ponieważ tym się zajmuje inny wydział niż ogół Policji Kniaziowskiej, ale to także mniejsza o to, jak to uznaliśmy. Ważne jest, że rozpoczęła się wielka interwencja Policji Kniaziowskiej, która ma znaleźć członków gangu Lolypop i przynajmniej ich się zapytać: ej, lolipopiary, albo lolipopiarze, albo lolipopiaro, onorze, a nie wiadomo.
Co wy chcecie, co wy planujecie? Bo jak się okaże, że jak nazwa wskazuje, że lizaki, będą produkowali lizaki, to dobrze, niech utworzą fabrykę, niech wspierają gospodarkę, płacą podatki, są super. Ale jeżeli będą okradać lizaki małym dzieciom, małym króliczkom spod szkół, no to wtedy nie będziemy już tak miło z nimi rozmawiać i w programie Dziś w Kibelku, i Policja Kniaziowska, i szanowny wielki książę marszałek Fryderyk. Więc podsumowując, będziemy szykowali dla Państwa coraz więcej informacji na temat gangu Lolypop, bo na pewno takie będą się ujawniać.